Pięć kroków, aby kontrolować emocje. Po pierwsze, wyśpij się. Niewyspany człowiek to zły człowiek. Jeśli mało śpisz, to będziesz miał również mało energii. Po drugie, nie jedz fast foodów. To jest największe świństwo, jakie kiedykolwiek mogło powstać. Znajdują się w nich składniki, które uzależniają i nie mają żadnych wartości odżywczych, które są konieczne dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Po trzecie, pij dużo wody. Minimum dwa i pół litra dziennie. Zrozum, nawodniony organizm to szczęśliwy organizm. Po czwarte, zrozum, że nasz mózg sam z siebie wypluwa losowe myśli. Kompletnie bez naszego udziału. Po piąte, przestań nadawać tym myślom emocji. Niech będą dla Ciebie jak chmury na niebie. Czyli nie zwracasz na nie uwagi. Koniecznie napisz w komentarzu, czy stosujesz którąś z zasad.